Cześć, witam Cię na moim kanale, który jest poświęcony tematyce kredytowej oraz tematyce rynku nieruchomości, ale tyle słowem wstępu, ponieważ sam temat jest dla mnie dość bardzo ciekawy, a w zasadzie powiem Ci, jak samemu obliczyć swoją zdolność kredytową. Brzmi ciekawie? No to dawaj, lecimy z tematem. W zasadzie tłumacząc Tobie, w jaki sposób obliczyć zdolność kredytową, trochę strzelam sobie w stopę, ponieważ w gruncie rzeczy jest to mój chleb powszedni i sposób, dzięki któremu, no jakby nie patrzeć, zarabiam pieniądze. Ale co tam? Informacje zawarte w tym odcinku nie są ofertą w kontekście prawa, ponieważ mimo wszystko zachęcam do tego, żeby weryfikować wyniki z ekspertem kredytowym albo na przykład ze mną. Przykłady wykorzystane w tym filmie będę no, brał praktycznie z mojego dnia powszedniego, a w zasadzie z mm, sytuacji, w jakich znajdują się moi klienci, tak żebyś ty wyciągnął dla siebie jak najwięcej. A nuż widelec strzelę się akurat w twoją sytuację, kto wie, także oglądaj do końca. Wspomnę też tylko, że jeżeli chcemy uzyskać wiarygodny wynik, no to albo idziemy do banku, albo idziemy do eksperta kredytowego. Ja oczywiście zapraszam do mnie na konsultację. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Charakter tego odcinka będzie na zasadzie takiego case study, czyli nie będę tutaj tłumaczył procedur bankowych, ale oprę się o moje ostatnie spotkania, można tak powiedzieć, od początku, może nie od początku, <laughs> od kiedy pracuję, ponieważ przerobiłem już wiele tych tematów, ale od najprostszych do tych bardziej złożonych. I na pierwszy rzut oka weźmiemy sobie klienta, który zarabia na podstawie umowy o pracę, ale jednocześnie też dostaje premię. Skąd wziąć dane? Jak to policzyć? No a mianowicie tak, no z jednej strony bierzemy sobie średni miesięczny dochód, jaki tam uzyskujemy. No ale z drugiej strony, żeby podbić trochę tą zdolność kredytową, no to pokazujemy tę premię. No i z jednej strony bank weźmie to pod uwagę, drugi nie weźmie pod uwagę, ale chciałbym wbić pineskę w to, że dostajemy tutaj tą premię. I jeżeli ta premia jest znaczna, ale ona wpada na przykład raz w roku, ponieważ tam prowadzimy jakieś, nie wiem, projekty i dostajemy raz w roku premię za wyniki z całego roku, no to jeden bank weźmie to pod uwagę, a drugi bank tego nie weźmie. Ale jeżeli już weźmie, no to weźmy tą premię, pokażmy ją, że faktycznie ją dostaliśmy. Jeżeli jest to premia roczna, no to tą kwotę premii podzielimy sobie na dwanaście, dodamy do średniego wynagrodzenia i od mamy boostera, jeśli chodzi o zdolność kredytową. I znacznie lepiej to wtedy wypada, jeżeli pokazujemy, że Średnio zarabiamy siedem tysięcy złotych, a do, dołożymy do tego premię i nagle robi się osiem, osiem i pół tysiąca, które banki wezmą do liczenia zdolności kredytowej. Drugim takim case study, który no nawet ostatnio przerabiałem, jest to, że klientka pracowała wcześniej, w, powiedzmy w firmie X, ale dostała awans, ponieważ jej zakres obowiązków się powiększył. No i średnio rzecz ujmując, no to powinniśmy wziąć ostatnie trzy, sześć albo dwanaście miesięcy, wyciągamy z tego średnią, no i daje nam to konkretną kwotę. Ale są banki, które wezmą pod uwagę zmianę stanowiska, tak można tak powiedzieć, tylko są pewne warunki. Mianowicie, jeżeli podpisujemy aneks, no to dobrze by było, żeby to stanowisko obejmowało szerszy zakres obowiązków, czyli wiązało, czyli ta podwyżka, którą otrzymaliśmy, wynikała z czegoś, a nie była tak po prostu tak o. No i pokazując ten aneks, poprzednie wynagrodzenia, wpływy na konto oraz wpływ pierwszego wynagrodzenia, no to już tak jakby wezmą tą większą kwotę pod uwagę, a nie będziemy tutaj się szarpać o wyciąganie jak najlepszej średniej. To jest kolejna case study, ponieważ dzięki temu klientka uzyskała o prawie trzysta tysięcy wyższą zdolność kredytową na zakup mieszkania. Więc warto wiedzieć o takich smaczkach. Numerkiem trzy to jest, aż zwróć uwagę, nawet się uśmiechnąłem, to jest B dwa B, umowa B dwa B, która jest coraz bardziej popularna, jeśli chodzi o sposoby wynagrodzenia. Polega to na tym, że nie dostajemy wynagrodzenia jako osoby fizyczne, tylko po prostu zakładamy działalność gospodarczą i kontrahentowi wystawiamy fakturę, ale ta umowa B dwa B ma tutaj dość kluczowe znaczenie ze względu na to, że jeżeli pokazujemy, że mamy działalność gospodarczą, ale tą umową się w ogóle nie chwalimy, no to dostajemy strzała w banku w postaci tego, że dobra, to działalność gospodarcza musi trwać minimum dwanaście miesięcy, a najlepiej dwadzieścia cztery miesiące, żebyśmy w ogóle mogli myśleć o kredycie. Ale pokazując umowę, pokazując faktury, pokazując nasze wcześniejsze doświadczenie, jesteśmy w stanie już nawet po trzech miesiącach, będąc na działalności gospodarczej, ubiegać się o kredyt. Pod numerkiem cztery kryje się jednoosobowa działalność gospodarcza, ale z kolei rozliczająca się na książce przychodów i rozchodów. I teraz tak, załóżmy, masz biznes, płacisz dziewiętnaście procent podatków albo jesteś też na podatku progresywnym, czyli dwanaście bądź trzydzieści dwa i daną, którą bierzemy do liczenia zdolności kredytowej, to nie jest przychód, który wystawiasz jako faktury miesięczne, czyli to coś, co tobie wpływa z tytułu wykonywanych usług, ale jest to kwota pomniejszona o koszty tej prowadzonej działalności gospodarczej. Wtedy mamy dochód, czyli przykładowo, jeżeli wystawiasz fakturę miesiąc, miesiąc, załóżmy dwadzieścia tysięcy złotych, ale koszt uzyskania tego przychodu stanowi pięć tysięcy złotych, no to dochód, czyli mamy ten, ten powiedzmy wynik w ostatniej kolumnie książce, książki przychodów i rozchodów, to jest dochód brutto, od którego tak naprawdę wychodzimy. Pomniejszamy podatek, odliczamy też Z U S, no i wtedy mamy czystą daną w postaci docho- średniego do, dochodu miesięcznego, który banki wezmą pod uwagę do liczenia zdolności kredytowej. Czyli pamiętajmy, przychód minus koszty równa się dochód minus podatek i Z U S. Wtedy mamy konkretną kwotę X, od jakiej wychodzimy. Kolejną rzeczą to będzie chyba numerek pięć, koszty gospodarstwa domowego. Tak jak w poprzednim przykładzie omawiałem, że od dochodu odejmujemy koszty prowadzenia działalności gospodarczej, tak przy każdej innej umowie, nawet też przy działalności gospodarczej, banki odejmują koszty gospodarstwa domowego, <clears throat> na co się składają takie rzeczy jak ewentualny koszt wynajmu, jedzenie, abonamenty, czy na przykład ciuchy. Banki mają taką średnią statystyczną daną, którą biorą pod uwagę i możemy wpisać, że nasze miesięczne koszty gospodarstwa domowego wynoszą pięć tysięcy złotych, no i wtedy banki wezmą te pięć tysięcy złotych. Możemy też wpisać dużo mniejszą kwotę, ale banki sobie wezmą swoją średnią standardową, jaką przyjmują, czyli na przykład tysiąc dwieście, a jeżeli są dwie osoby w gospodarstwie domowym, no to tysiąc dwieście plus na przykład osiemset złotych, no i od dochodu odejmujemy wtedy te dwa tysiące złotych dla podwójnego gospodarstwa domowego, no i wychodzi nam kwota X do obliczenia zdolności kredytowej. W tych pięciu punktach omówiliśmy sobie takie najczęstsze przypadki, jak trochę, skąd wziąć dane do liczenia zdolności kredytowej, jak trochę ją powiedzmy zboostować, tak żeby podać lepszą daną, bo im lepsze dane, tym ta zdolność kredytowa większa. Omówiliśmy sobie też koszty gospodarstwa domowego, ale jest jeszcze jeden taki ważny czynnik, jaki banki przyjmują pod uwagę, a mianowicie on się kryje pod takim magicznym zwrotem, skrótem jak D T I. Wartość procentowa, którą banki biorą pod uwagę, licząc dochód rozporządzalny, który nam tutaj zostaje. Czyli jeżeli przykładowo w poprzednich omawianych przypadkach wychodziło nam, że miesięcznie nam zostaje dziesięć tysięcy złotych takiego dochodu rozporządzalnego, a wnioskujemy do banku, który akurat weźmie sześćdziesiąt pięć procent tego D T I, no to od dziesięciu tysięcy złotych razy sześćdziesiąt pięć procent to jest sześć i pół tysiąca złotych i to jest kwota, którą miesięcznie możemy według banku przeznaczyć na ratę. Przeliczyłem dla Ciebie kilka takich przykładów, jak to w praktyce wygląda. Oczywiście ten wskaźnik D T I, on jest różny dla każdego banku i wynika tutaj z polityki kredytowej, więc nie należy się sugerować tym wskaźnikiem sześćdziesiąt pięć, bo z jednej strony może być to nawet czterdzieści procent, ale z drugiej strony może być to nawet siedemdziesiąt procent wskaźnika D T I, jaki banki w tym konkretnym przypadku będą brały pod uwagę. No i weźmy sobie taki przykład. czterysta tysięcy złotych kredytu, liczymy sobie na dwadzieścia pięć lat. Dlaczego na dwadzieścia pięć lat? Dlatego, że i tak zdolność kredytowa, nieważne czy bierzemy kredyt na trzydzieści lat, i tak jest liczona właśnie na ten dwudziestopięcioletni okres kredytowania. Dlatego wziąłem akurat ten okres. Załóżmy, że klient ma dwadzieścia procent wkładu własnego i bierze stałe oprocentowanie, które jest w granicach siedem, siedem i pół procent, tak żeby łatwiej się to liczyło, bo nie chodzi mi tutaj o to, żeby do drugiego miejsca po przecinku podać Ci konkretny wynik, tylko żeby, żebyś zrozumiał mechanikę działania, w jaki sposób to w praktyce wygląda. Czyli mając te dane, wychodzi nam rata dwa tysiące osiemset dwadzieścia siedem złotych do dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt sześć złotych. I tutaj nadmienię, to jest rata kapitałowo-odsetkowa bez żadnych dodatkowych kosztów. No, w praktyce to jeszcze tam trzeba to ubezpieczenie na życie doliczyć. W zaprezentowanym przykładzie, jak widziałeś, rata wychodziła nam w okolicach, e, powiedzmy dwa tysiące dziewięćset złotych. No to jeżeli po poprzednim wyniku, po odjęciu tego D T I wychodziła ci taka rata, no to już wiesz, że stać cię na kredyt rzędu czterystu tysięcy złotych. No ale jak to wygląda w innych przypadkach, będę się tutaj posiłkował ściągawką, bo nie pamiętam dokładnych liczb, ale za pięćset tysięcy kredytu rata wychodzi trzy tysiące pięćset trzydzieści cztery złote do trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt pięć złotych. Przykładowo, jeżeli finalny wskaźnik po obliczeniu D T I wychodzi Wam na poziomie cztery tysiące dwieście czterdzieści złotych albo cztery tysiące czterysta trzydzieści, no to wiesz, że Twoja zdolność kredytowa oscyluje w granicach sześciuset tysięcy złotych. No a jeżeli ktoś celuje w milion złotych, a rata kredytu od miliona ona się kształtuje w granicach siedem tysięcy czterysta złotych, no to jeżeli to D T I właśnie wychodzi na takim poziomie, no to wiemy, że około bańki możemy wnioskować. Wiem, że to brzmi trochę skomplikowanie, dlatego te obliczenia wpiszę w opisie tego filmu, tak żebyś sobie na spokojnie mógł zerknąć. I Dochodząc do końca już tego odcinka, podkreślę, że dochód, jaki uzyskujemy, jaki banki wtedy wezmą nam do liczenia zdolności kredytowej, minus zobowiązania, jeżeli jest to, mamy jakiś kredyt gotówkowy, no to odejmujemy od dochodu, minus koszty gospodarstwa domowego. Jeżeli jesteśmy singlem, no to one średnio wypadają na kwotę tysiąc dwieście złotych. Daje nam to wynik X. I od tego X liczymy te właśnie D T I, wychodzi nam kwota, którą możemy miesięcznie przeznaczyć na ratę. Sobie przeliczysz i odniesiesz to do wyników z opisu tego filmu, no to już masz mniej więcej zarys, ile, na jaki kredyt się de facto stać. Tak czy inaczej, to są bardzo łopatologiczne obliczenia i mogą nie do końca być współmierne z prawdą. Dlatego zachęcam do tego, żeby weryfikować wyniki albo z bankiem, albo ze mną, albo z innym ekspertem kredytowym, jak ci wygodniej. Słuchaj, tyle na dzisiaj z mojej strony. Jeżeli odcinek dał tobie merytoryczną wartość, to daj łapkę w górę, kliknij subskrybuj, poleć ten odcinek swoim znajomym, swojej rodzinie. Albo jeżeli masz inne odczucia, to ja zapraszam cię do interakcji w komentarzach. Oczywiście do tych komentarzy będę się odnosił. Jeżeli masz jakieś inne pytania, które cię nurtują, też je wpisz w komentarzu lub napisz do mnie do prywatnej wiadomości, a nakręcę o tym odcinek. Tyle z mojej strony. Trzymaj się ciepło. Cześć.